W jaki sposób powstaje cukier? Cukier dla jednych biała śmierć, dla innych chłopiec do bicia. W jaki sposób jest on produkowany? Oczywiście mowa tu o produkcji cukru z buraków cukrowych, czyli produkcji, jaka odbywa się na terytorium naszego państwa. Oczywiście tym pierwszym etapem jest oczyszczenie samych buraków. No, rosną one w ziemi, żeby ten produkcja była jak najbardziej skuteczna, muszą być one najpierw oczyszczone. Później dochodzi do ich skrojenia na odpowiednią wielkość. Następnie pokrojone buraki trafiają do dyfuzora, czyli takiego urządzenia, które spowalnia przepływ. Tam woda o temperaturze siedemdziesięciu pięciu do osiemdziesięciu pięciu stopni Celsjusza ługuje cukier. Ługowanie to ekstrakcja prosta, gdzie za pomocą jakiegoś rozpuszczalnika z fazy stałej wypłukuje się to chcemy, czyli w tym przypadku jest to cukier. W ten sposób powstaje sok surowy, a w nim około piętnaście procent cukru. Ale sok surowy ma w składzie dużo niechcianych substancji, dlatego muszą być kolejne etapy, które eliminują te niechciane substancje i dzięki którym może dojść do powstania czystego krystalicznego cukru. Następnie ten sok surowy jest poddawany defekacji, czyli dodaniu do soku mleka wapiennego albo rozdrobnionego wapna. Po tym etapie powstaje sok rzadki. Żeby móc wykrystalizować cukier, trzeba następnie sok rzadki przesycić. Robi się to w wyparkach, gdzie dochodzi do odparowania niechcianych substancji. Powstaje kolejna substancja, czyli sok gęsty. I to jeszcze nie koniec. Sok gęsty dalej się gotuje, tak żeby zgęstniał. W rezultacie kryształki cukru i te kryształki cukru powstają i powstaje syrop międzykryształowy. Wtedy to wszystko trafia do wirowania i mamy odwi- po w tym odwirowaniu cukier krystaliczny i syrop, czyli ten syrop, czyli po prostu melasę. Oczywiście te wszystkie kroki są uzupełniane, pomiędzy nimi dochodzi do filtracji, tak żeby nie było żadnych zanieczyszczeń, żeby ten cukier, który jest otrzymywany, ten rezultat, ten cukier kryształowy był jak najczystszy. Więc jak widać, ten proces produkcji cukru nie jest taki prosty. Stosuje się tam wiele etapów, które pozwolą z buraka cukrowego uzyskać to, Materiał, substancję, dzięki której możemy posłodzić herbatę, dodać do ciasta, a ludzie, którzy nie lubią cukru, mają kogo obwiniać o niezdrowie, o choroby, o zachorowania, a ludzie, którzy chronią cukier, uważać, że jest to wszystko przesadzone. Ale w taki właśnie sposób powstaje cukier. Dziękuję za uwagę.